Maria Konopnicka, Stefek Mucha O większego trudno zucha, jak był Stefek Mucha Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź to dostoję Wilki, ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty To są dla mnie czyste żarty A pantery i tygrysy Na sztyk wezmę swej spisy Lew? Cóż lew jest? Kociak duży Naczytałem się podróży I znam tego jego mości Co zły tylko kiedy pości Szakal, wilk Straszna nowina, to jest tylko większa psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy ktoś czeka. Komu zechcę, to dam radę, zaraz za ocean jadę. I nie będę stewkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień, Boże, cały zuch nasz trąbi swe pochwały, aż raz ustnął gdzieś na sianie, wtem się budzi niespodzianie. Patrzy, aż tu jakieś zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie... Z wielkiej trwogi pędzi jakby chat ze smyczy. Tygrys tato tygrys krzyczy. Tygrys ojciec się zapyta. Ach, lew może miał kopyta. Straszne trzy czy cztery nogi. Pan, paszczę taką przy tym rogi. Gdzie to było? Tam na sianie. Właśnie porwał mi śniadanie. Idzie ojciec służba cała. Patrzą, a tu myszka mała. Polna myszka siedzi sobie i zamkami serek skropie.